Cześć, zadanie jedenaste. Mamy powiedziane, że średnica okręgu jest tutaj podana jej, podane jej końce i mamy znaleźć wysokość trójkąta równobocznego, który jest wpisany w ten okrąg. Najlepiej sobie wykonać rysunek pomocniczy, pewnie od ręki to wyjdzie mi po prostu fantastycznie, ale nieważne. Najważniejsze, żeby było to zilustrowane. Mamy tę średnicę, średnica A B ciśnie przez środek okręgu. No i teraz my musimy znaleźć wysokość trójkąta, który jest wpisany w ten okrąg. Ja spróbuję sobie tutaj narysować taki trójkąt wpisany w ten okrąg, równoboczny powiedzmy. I zobaczcie, to coś, co jest tutaj, to nic innego jak promień. I ten promień to jest dwie trzecie wysokości trójkąta równobocznego. To widać, albo możecie sobie sprawdzić też w tablicach. Czyli cały pic polega na tym, żeby znaleźć środek tego odcinka A B, czyli środek okręgu, i możemy to zrobić ze wzoru. Mianowicie takiego X A dodać X B na dwa i to samo zrobić po Y, Y A plus Y B na dwa. Mamy tutaj wszystko, co potrzebne. No to jedziemy. Minus trzynaście dodać pięć. Minus trzynaście plus pięć na dwa. Po Y dwadzieścia siedem dodać trzy na dwa. No to sobie teraz odejmujemy. trzynaście odjąć pięć w drugą stronę to będzie minus osiem drugich i dwadzieścia siedem plus trzy to jest trzydzieści drugich, czyli ostatecznie mamy, że ten punkt S ma współrzędne minus cztery i piętnaście. To jest ważna informacja. Teraz policzymy sobie długość odcinka S A albo A S, jak zwał, tak zwał. To jest oczywiście promień i to jest bardzo ważne. To jest z tego wzoru takiego podpierwiastkowego. S A, czyli koniec minus początek. Współrzędne po x najpierw od współrzędnej A. Minus trzynaście odejmuję czwórkę, czyli tak naprawdę muszę ją dodać, no bo odjąć minus cztery to jest nic innego jak dodać cztery. Teraz znowu po y dwadzieścia siedem odjąć piętnaście i to też do kwadratu. Tutaj mamy tak, minus trzynaście plus cztery to jest minus dziewięć do kwadratu, dodać, tu nam wyjdzie dwanaście do kwadratu. Minus dziewięć do kwadratu to jest osiemdziesiąt jeden, a dwanaście do kwadratu to jest sto czterdzieści cztery. Jeśli to wszystko do siebie dodamy, to mamy dwieście dwadzieścia pięć, czyli bardzo ładny pierwiastek, wychodzi z tego piętnaście. I wiemy, że te piętnaście to jest dwie trzecie wysokości, a my chcemy znaleźć całą wysokość, czyli albo dzielimy dwie strony przez dwie trzecie, albo wygodniej nam będzie pomnożyć przez trzy drugie. Ja tam wolę zawsze mnożyć niż dzielić. Tutaj mamy taką sytuację, że to właśnie wszystko nam się fajnie pozjada. Tu piętnaście musi wskoczyć do licznika i się pomnożyć, czyli czterdzieści pięć drugich, a po drugiej stronie tylko h. No to ostatecznie jak podzielę czterdzieści pięć na dwa, to mam dwadzieścia dwa i pół, czyli wysokość tego trójkąta to dwadzieścia dwa i pół, czyli odpowiedź C. Dziękuję i do usłyszenia.